Siemacie, cześć, cześć, witam was wszystkich, witam was wszystkich i każdego z osobna. E, dzisiaj następna część. Samotny Półwysep. Włodzimierz Steyer, nie przelewki. E, kochani, na początku pozwolę sobie e, polecić kanał Czerwcowa Lenka. Tam bardzo ciekawe przepisy, porady. Yy, dajmy na to, zdradził was facet. Co ty wyprawiasz? Idźże stąd! Łobuz jeden. Przepraszam, chwilę, bo była, był problem techniczny. Yy, także polecam wam kanał Czerwcowa Lenka. Yy, tam ciekawe porady i wiele innych spraw, które życiowo są naprawdę trudne do rozwiązania. Mysza to wszystko poradzi. Co ona nie wie. Kochani, dzisiaj był fajny dzień. No fajny dzień, no o, tak powiem. Nowy rok się zaczął już. A polecę sobie, poleca, pole, pozwolę sobie polecić jeszcze swój pierwszy kanał, no, typowo męski punkt widzenia. Tam co prawda, tak jak już mówiłem wcześniej, no chwilowo się nic nie ukazuje, ale, ale y, ukazywało się i to grubo tam jest. Tam jest grubo. Kochani, mam dobry humor, y, jest y, nowy rok, tak jak wcześniej wam powiedziałem i to powtórzę, y, wcześniej wam też to mówiłem i każdemu z osobna. Y, uśmiechajcie się, bo śmiech jest zaraźliwy, a uśmiech jest każdemu potrzebny. Jak będziecie się wy uśmiechać, to oni się będą do was uśmiechać, a może i coś z tego wyjdzie, ja wiem, jakaś nowa znajomość. Różnie bywa, wiecie, jak to w życiu, nie? Współzawodnictwo broni. Koń, teraz już yy, pośmieszkowaliśmy. Bierzemy się za lekcję. Latem Hel otrzymał piechotę. Przybyła hen z daleka, z nieznanych na półwyspie Sienkiewicz. Równe chłopaki, przeważnie rodem z centralnej Polski, z Kielecczyzny, górale świętokrzyscy i z kulturą. Od razu zaczęli się dopraszać o marsz ćwiczebny lub wycieczkę do Rozewia, aby popatrzeć, jak wygląda jego pokój, jego to znaczy Żeromskiego, bo to krajan, nawet całkiem bliski dla chłopaków ze wsi Ciekoty, a tam wszyscy pamiętają Żeromskich w całej dolinie. Dostali wycieczkę, każda kompania osobno, wrócili zadowoleni.
W dniu wybranym przez krzykliwego wodza Hajlerów pierwszego września kompania morskiego dywizjonu lotniczego podporządkowana dowódcy Baonu Hel, dawniej Sienkiewicza, znajdowała się na stanowiskach obronnych w rejonie Wielka Wieś Cetniewo. Od, odwód jej siedział u nasady półwyspu na skraju lasu. W dniu następującym po zniewoleniu bohaterskich Westerplatczyków, czyli dziewiątego września, rozpoznanie spieszonych, spieszonych, tak, tu jest napisane dokładnie, lotników stacza pierwszą walkę z Niemcami pod Swarzewem bez własnych strat. A już dziesiątego września wieczorem natarcie piechoty hajlerowskiej w sile kompanii z C K M-ami wsparte silnym ogniem czterech okrętów zostaje odparte ze znacznymi stratami nacierających. Trzeba podkreślić, że teren nasady półwyspu jest nizinny. Z Chełmów Cetniewskich roztacza się w kierunku południowym ponad szosą wspaniały widok na Mierzeję Helską pomiędzy Wielkim a Małym Morzem, to jest Bałtykiem, a Zalewem Puckim. Puckim. Puck polecam wam, zobaczcie sobie, fajne miasto. Jeszcze takie nierozjeżdżone, nie? Także, no. A czy to miejsca płatne postojowe, to nie wiem. Ponieważ w tym czasie zachodziła możliwość wysadzenia desantu nieprzyjacielskiego na tyły wysuniętej obrony, a mianowicie między Władysławowem i Chałupami, która to przestrzeń była tylko patrolowana. Kompania Morskiego Dywizjonu Lotniczego, już w zasadzie nieistniejącego, wycofuje się na stanowisko odwodowe na skraj lasu u nasady Helu. jedenastego września o świcie własny patrol stwierdził obecność plutonu Wehrmachtu okopanego w rejonie szkoły w Wielkiej Wsi. O godzinie ósmej wychodzi natarcie plutonu z kompanii lotników i ma powodzenie. Niemcy zostają odrzuceni, pozostają, pozostawiając zabitych i rannych. Uuu. Zdobyto dwóch pierwszych jeńców, dwa C K M-y, kilkanaście rowerów i kilka karabinów. Jeńcy okazują się spieszonymi dragonami ze Słupska. Jest to wachmistrz, co chwila stukający obcasami i zrozpaczony rezerwista, który bez przerwy wyciera nos i narzeka. Meine Familie. Och, meine Familie. Zostają odes- to jest moja rodzina, o moja rodzina. Zostają odesłani do wywiadowców na Hel. Wachmistrz twierdzi, że pułk miał numer piąty, a płaczliwy gość, że nie pamięta.
Może piąty, a może siódmy. Zamknięci w pustej heczy są bardzo zadowoleni, że się ich tak dobrze odżywia. Wielka Wieś jest w rękach Helan. Pluton w pościgu osiąga Cetniewo. Niemcy ruszają kompanią do przeciwnatarcia. Dla umożliwienia wycofania się plutonu uderzają dwa plutony byłych kopików z Sienkiewicz wsparte pięcioma C K M-ami. Wyzwolimy marynarzy, podaje jeden drugiemu. Doskonale wyćwiczeni idą jak w dym, kryjąc się umiejętnie. Chcą koniecznie pokazywać, co warta jest szara piechota. Niemcy wzmacniają swoje natarcie dwoma kompaniami, które wspiera kompania C K M-ów i ogień artylerii na wprost, czyli na Helanie, czyli że Helanie mogą operować plutonami, a wróg kompanii w podwójnej ilości. Rusza więc reszta plutonów lotniczych, dochodzi do walki na bagnety na południowym skraju Wielkiej Wsi. Niemcy nie wytrzymują uderzenia współzawodniczących marynarzy i kopików i zaczynają się cofać. Z pomocą przychodzi im siedem wodnopłatowców, które na niskim pułapie skutecznie rażą z broni pokładowej oraz małymi bombkami helską piechotę i zmuszają do milczenia jej C K M. Jeden z wodnopłatowców zostaje strącony ogniem R K M-u i tonie w porcie Władysławowo. We Władysławowie też. Zobaczcie sobie tam. Bardzo ciekawe. Tam jest w Władysławie. Kompania lotnicza e, trzyma się dzielnie bez wsparcia własnej artylerii, której na tym odcinku nie było. Walka trwa około trzech godzin, lecz ogień wodnopłatowców, artylerii, miotaczy zdaje, zadaje kompanii poważne straty i zmusza ją do wycofania się na pozycję obronną w chałupach. Plutony kopików zabezpieczają odwrót. Niemieckie straty musiały być poważne, gdyż w tym dniu nie próbowali już nacierać, a bitwę w swoich komunikatach wojennych nazywali Wielka Bitwa o Wielką Wieś. Kopiki mówiły potem, jedno zadanie wykonaliśmy, wyzwoliliśmy latających żołnierzy, ale drugie nie. Przecież pokój Stefana Żeromskiego pozostał w rękach tych yy, synów, o, S, synów, nie, tu używał brzydkich słów, tam. Nie, nie, niedoczekanie ich będzie znowu nasz. Od tego dnia stosunki między marynarzami i kopikami były jak najbardziej braterskie, nawet te dalsze ich kompanie naszpikowane elementem z rezerwy i to rezerwy nigdy w wojsku polskim nieszkolonej, zbieraniny z miasta portowego trzymały do końca sztamę.
Nie słychać było potem w niewoli, aby ktoś Helan załamał się i poszedł do służby wroga. Nie tak jak pewien rezerwista i dezerter z pierwszego pułku ułanów krechowieckich, właściciel gospodarstwa na Półwyspie, który wrócił na Hel w dniu drugiego października razem z Hajlerami i służył potem za informatora, wydając tych rybaków, którzy trzymali się zasady. Nie ma Kaszub bez Polonii, a bez Kaszub nie ma Polści. Kopiki miały tylko pretensję, że przyrzeczony rozkaz o przemianowaniu ich jednostki na trzeci morski baon strzelców dowództwo floty gdzieś mocno zabiurkowało. Przechodzimy, kochani, do następnego rozdziału. Następny rozdział to witaminy ryżowe. Już w początkach pierwszej dekady września zdawano sobie sprawę jasno z tego, że wojska lądowe z korytarza, które miały być zapleczem dla sił obrony wybrzeża, nie ukażą się ani od strony Tczewa, ani ziemi słupskiej. Podciągnęli, pociągnęli na Zaolzie, mawiano w marynarce, robiąc aluzję do nieprzekonywającego wyczynu dowódcy Armii Zborów Tucholskich, to jest generała Bortnowskiego, czyli zajęcia Zaolzia w okresie napaści hitlerowców na Czechosłowację. Dowództwo rejonu umocnionego Hel, uwzględniając powstałą sytuację i widząc, że w Gdyni znajdują się poważne zapasy żywności, zwróciło się telefonicznie do intendentury Komendy Portu Wojennego z prośbą o zwiększenie przydziału dla garnizonu Półwyspu. Zdaje się, że będziemy musieli trzymać się dłużej niż te nakazane trzy tygodnie, bo odsieczy w terminie nie ujrzymy. Żywności starczy nam znacznie dłużej niż na trzy tygodnie. Ale wy macie pełne składnice, a szczególnie ryżownia napęczniała jest od sztapli pełnych worków. Oby to nie wpadło w ręce niepowołane. Według naszych obliczeń innych rodzajów żywności dać wam nie możemy. Mamy na głowie ludność cywilną, ryż posiadamy wprawdzie w nadmiarze, ale kalorycznie i witaminowo jesteście zaopatrzeni według rozdzielnika mobilizacyjnego, zatem nic nie poradzimy. Na tym zakończyła się rozmowa z szefem intendentury. Westerplatte jeszcze się trzymało. Drugi morski baon strzelców potykał się z Orłowem.
Tak to jest, kochanie. Trudne warunki bardzo. Także widzicie, no. A co teraz, jakby była wojna, w razie czego? To już nie wiem, to już nie będzie, wiecie, na, na, na pistoleciki, na... Tylko jak to ktoś przeżyje, to nie wiem. Po pożarze Gryfa i zatopieniu w porcie wojennym Wichra na Helu odbyła się jednak narada, na której ze względu na powiększenie ilości konsumentów postanowiono wysłać holownik Smok, aby wziął z Gdyni dwie krypy, załadował je workami z ryżem i następnej nocy wrócił z nadliczbowymi witaminami. Ochotników na wyprawę ujawniło się co niemiara. Odbyło się losowanie. O świcie Smok z łatwo zdobytymi krypami stał jak gdyby nigdy nic przy pirsie ryżowni. Nikt o nic się nie pytał. Ładowanie miało się rozpocząć o zmroku. Rozpocząć o zmroku, aby z dnia, nie, za dnia nie zwrócić uwagi na szwendających się lotników. Strażnik witamin prawdopodobnie nic o tej wyprawie nie wiedział, urzędował w swoim schronie na zboczu Oksywia. Wiadomo, że marynarz, który gdy ma czas wolny, nie lubi siedzieć na miejscu, szczególnie na krowiej podłodze, chyba że między potańcówkami z najmilszą. Grupami marynarzy zaszła więc, grupami marynarzy zeszła więc na ląd, rozglądając się ciekawie po opustoszałym, prawie zamarłym porcie. Wielu magazynów miało rozwarte, wiele magazynów miało rozwarte wrota, stały nierozładowane wagony i lory. Hen koło kapitanatu portu był jakiś ruch, blokowano morze wejście, zatapiając nieliczne pozostałe statki. Widoczny był komin trampa żeglugi. To na pewno Toruń, zdecydowali marynarze. Tuż opodal miejsca, gdzie angielskie statki o szmaragdowych kadłubach Baltara i Baltona i inne ładowały zazwyczaj polskie bekony, szaraki, gęsi i jaja, stał zaczepiony rząd wagonów, nawet nie otwieranych i zaplombowanych z nalepkami. Przetaczać ostrożnie. Mat Itczak, jako pochodzący z rodziny kolejarskiej, poczuł się powołany do wydania decyzji. Co to może być? Spirytusem nie pachnie? Plomby są po to, aby je zrywać, szczególnie na wojnie, no nie?
Nie, nie trzeba było powtarzać. Raz, plomba spadła, dwa, odsunięto odreglowane drzwi wagonu. Oczom zdumionych marynarzy ukazał się pięknie przygotowany do morskiej y, podróży y, po, działko. By, działka. Były to ich, y, było tam pół tuzina. Drugi wagon, znów działka. Trzeci wagon, niewielkie paki, pewno przyrządy celownicze. Czwarty wagon, amunicja, piąty, szósty to samo. Skoczno, który po Bosmana, ale chyżo. Bosman przyprowadził ze sobą swoich artylerzystów. Tak, to polskie Boforsy. A Boforsy to jest, kochani, yy, firma zbrojeniowa w Szwecji, od której Polska kupiła licencję na działka przeciwlotnicze. Inglisze. Inglisze to Anglicy. Nie zdążyli ich zabrać. To cholery wysłali je przez Inowrocław, nie tak jak nasze maski gazowe przez Tczew, że gdański czekoladowy szajs je przycapił. A gdański, gdański czekoladowy szajs to jest brunatny koszula. No dwóch skoczy po karabiny i dla porządku zarządzam posterunek przy pociągu, ale stać tak, aby was Luftwaffe nie zaoczyła. Jak tylko się ściemni, podholujmy tu krypy, że taki ryż komandor nas nie wyklnie. Aby nie obrażać magazynierów ryżowni, wzięto z pól, z pół krypy worków, tłumacząc, że reszta miejsca jest potrzebna na suszone dorsze, których wprawdzie marynarze tradycyjnie nie adorowali, ale czego nie robi się dla kawału. Nieco później, cicho i sprawnie, załadowano zawartość wagonów na holownik i na krypy. Północy smok szczęśliwie dobijał do portu wojennego na Helu. Cóż, trzy łuty szczęścia, mówił Bosman. Jeden dla smoka, a dwa dla kryp. Szkopów w zatoce nie widać, chyba się boją tych psotnych Polacken. A teraz z rozkazu dowódcy rejonu łączcie się z Mari- Marianną. A Marianna to jest, kochani, kryptonim rejonu umocnionego. Słucham, usłyszał znajomy głos dowódcy. Panie komandorze, przywieźliśmy ryż, ale źdźbełko za wielki, może pan komandor przyjdzie go zobaczyć. Czyście w Gdyni nie zahaczyli o jakąś karczmę? Słowo, ale pan komandor zobaczy. Komandor, zaskoczony taką prośbą znanego z rzetelności dowódcy Smoka, zdecydował się szybko. Yy, zobaczę. Niezadowolony, niezawodny szofer Hercka już zapuszczał motor łazika. Przy nasadzie mola komandor rozeznał jakiś pluton honorowy, prezentujący broń na komendę Bosmana, a za plutonem skrzynię i paki.
Co oni tam zmajstrowali? Pomyślał. Panie komandorze, dowódca O R P Smok melduje wykonanie zadania i wykona- wyładowanie dywizjonu artylerii przeciwlotniczej odebranego Anglikom. Podejdźcie no bliżej i chuchnijcie. Odezwał się komandor po cichu. Do nogi broń, dodał głośno. Wszystko wyglądało w porządku. Bosman był suchutki jak łydka starej panny. Komandor zbliżył się do szeregu. Nawet w ciemnościach uderzył go wyraz rozradowanych gęb marynarskich. Stali jak niepotrzebne, nie, nietrzebione aniołki. Rozejść się! Szybko odskoczyli w bok. Teraz przed komandorem sterczał wyrównany rząd działek przeciwlotniczych z kupą skrzyni za nimi. Komandor oniemiał. Bosmanie! Skąd to jest? Miały być witaminy ryżowe. Wyjaśnienie nie było długie. Dziękuję, powiedział komandor. Wojować dopiero zaczynamy. I to, coście tak zmyślnie zdobyli, bardzo nam się przyda. Obiecuję wam, że Polska kiedyś się dowie o waszej przytomności. A ja na razie jadę do dowódcy floty, aby mu o tym zameldować. Macie tu w pobliżu warsztatową szopę, złóżcie ten dobytek. Łazik już sunął po ciemno-szarej szosie wybrukowanej sześcianami specjalnie przyciemnionymi domieszką sadzy z cementu. Nie rzucała się w oczy lotnika, który rzucał bomby o dwustu metrach, o dwustu metrów obok na starą drogę piaszczystą. W dowództwie floty trzeba było zaczekać, aż dyżurny oficer zdecyduje się obudzić szefa sztabu, a ten dowódcę. Dniało. Ostatecznie zdecydowano połowę działek zostawić w rejonie umocnionym, a połowę odesłać na Kępę Oksywską. Co uczyniono następnej nocy z Jastarni, dowódca floty dał się przekonać. Bosman dostał chorążego, a Mat Itczak Bosmata. Te witaminy ryżowe nie poszły lotnikom Göringa na zdrowie. Gdy smugowe chochliki pogwizdywały tuż obok niej, jeden z nich uprzytomnił sobie, że kolka to nie tylko zdrobniałe imię rosyjskie. Kochani, no <laughs> powiem wam, no tutaj <laughs> tak, no, jakoś tak trafiam do takie książki, w których no, je, też zniekształ- lubią zniekształcać mowę polską. Także no, śmiesznie to, śmiesznie to brzmi i wygląda. <laughs> To jest taka, takie widzicie. No. Ja lubię też zniekształcać mowę polską. Tak śmiesznie, śmiesznie, śmiesznie to wygląda. Także, kochani, następnymi rozdziałami to będą robaczki świętojańskie, I robaczki świętojańskie, tak? I ostatnia usługa latarni. Kochani, dziękuję, że byliście. Dziękuję, że ja mogłem być u was. Tam w różnych miejscach mnie oglądacie. Tak jak już wcześniej mówiłem, jedni w piwnicy, drudzy, drudzy nie wiem, w suszarni, a jeszcze inni, nie wiem, w mieszkaniu na przykład, w autobusie, w samochodzie, w samolocie to raczej chyba nie. Chyba nikt, chyba nie, nie ma nikogo takiego, kto by y, zabrał, y, że tak powiem, nagrane filmy ze mną i na przykład w samolocie sobie odtwarzał, bo tu <laughs> odmienionym by wysiadł chyba z samolotu. Kochani, byliście... Yy, ja miałem możliwość wam zaprezentować. Kochani, trochę troszeczkę tak gdzieś się spoglądam, bo tu taki mały kotek chodzi. Ale to tam... A jeden duży to się psocił już. To widzieliście. Byliście... Yy, ja bo ja... <laughs> Bo tutaj więcej gości przyszło. Dobra, powiem tak. Książka to był Samotny Półwysep, Włodzimierz Steyer, Steyer, kłaniam się wam pięknie.
Ona mówi, tato, skończ już czytać, bo ja kupę chcę do kuwety.
Dobra, kochani, kończę. Przepraszam, cześć, na razie.